Hej, z tej strony Arek z Tomaszewskiego, a w tym filmie przedstawię Wam przykładowe rośliny, które świetnie odnajdą się w Waszych łazienkach. Należy jednak pamiętać, że dotyczy to tylko i wyłącznie łazienek z oknem. Jeżeli ktoś jest bardzo zdeterminowany i chce postawić roślinę w łazience bez okna, musi się on liczyć z dodatkowym oświetleniem, które będzie świeciło przez około dziesięć godzin dziennie. Jak wiadomo, w łazience mamy podwyższoną wilgotność powietrza, a z racji, że większość roślin, które uprawiamy w naszych domach, pochodzi z wilgotnych klimatów, skorzystają one z dodatkowej wilgoci w powietrzu. Po pierwsze, paprocie, które pochodzą z miejsc półcienistych oraz wilgotnych. Dlatego świetnie się sprawdzą w łazience bez bezpośredniego nasłonecznienia. Należy pamiętać, żeby ich podłoże było lekko wilgotne. Z racji, że nie rosną one zbyt szybko, świetnie się sprawdzą nawet w małych łazienkach. Następne dwie rośliny pochodzą z rodziny marantowatych. I mamy tutaj marantę we własnej osobie oraz kalateę. Obydwie one będą świetnie rosły na półcienistym stanowisku. Należy pamiętać, żeby regularnie je podlewać. Z racji wyższej wilgotności powietrza w łazience możemy pozbyć się problemu z zasychaniem końcówek liści. Na sam koniec ciekawostka. Oprócz klasycznych pustynnych kaktusów mamy również do wyboru gatunki epifityczne, które pochodzą z południowoamerykańskiej dżungli. Tak samo jak pustynne kaktusy, wymagają one mało wody i dużo światła. Dlatego najlepiej się sprawdzą w łazienkach z dużymi oknami. Wszystkie te rośliny będą się dobrze czuły w warunkach waszych łazienek. Należy jednak pamiętać, żeby zapewnić im odpowiedni poziom światła. Każdą z tych roślin oraz wiele, wiele więcej, które również nadają się do łazienki, znajdziecie Państwo w sklepie Tomaszewski. Do zobaczenia!